Cześć widzowie, z tej strony Choinka i powracam znowu po miesiącu i dzisiaj z wujkiem muzykiem, dawno go nie było.
No, dużo w sumie.
Dzisiaj będziemy robili top 5 gier roleplay, więc zaczynamy od pierwszej gry, którą właśnie jest Brookhaven. Dobra, tutaj jest właśnie ten tutaj wujek muzyk, to jest mały, ta duży. No i właśnie na piątym miejscu jest Brookhaven, czemu akurat Brookhaven, dlatego, bo jest słabym, nie jest takie fajne. Co tu można robić, nie wiem, respić sobie pojazdy, odbywać jakiś RP, napad na bank, mamy tu bank.
Bombo.
No jest tu wszystko, no to spoko takie miasto. Tylko takie średnie, więc dlatego jest na piątym miejscu, bo to jest...
Te auta są kanciaste strasznie.
Dziwnie się nimi jeździ, już wolę robić RP w takim jailbreaku. Kiemek już ma lepsze to Livetopia, ale Livetopia też nie jest fajne. Jailbreak tylko ma a czy nie jailbreak, co pierdzielę. Brookhaven ma lepsze bronie tutaj dla mnie. Są ładniejsze, tylko że tutaj gracze są dziwni. Oceniam w ogóle Brookhaven tak na, nie wiem, 5 na 10. Nie wiem, takie średnie.
Dla mnie 3 na 10.
No ta, takie średnie. Dobra, lecimy dalej. No i kolejna gra RP, która jest na czwartym miejscu, jest gra o apokalipsie przez wojnę nuklearną. Tutaj jak widzicie jest taka mapa. Gra się nazywa After the Flash. Jest kilka serii z tej gry, tam na przykład Mirage lub coś. Ja jestem akurat na Wintertide. Co możecie tu robić, to nie wiem. Tutaj patrzcie, możecie customizować swoją postać tutaj robić. Dziś tutaj coś robiłem, nie wiem, co się odwaliło. Ale zobacz, pokażę wam. Co się popsuło tutaj, widzę. Ale walić. Tutaj ma jakieś skiny, zobaczmy. W ogóle by the way, tu mało co Polaków spotkacie, więc tu musicie angielski być dobrym. Tutaj Polaków nie znajdziecie praktycznie.
Lub po prostu z kropkami albo coś.
No to tłumaczę, możecie sobie jeszcze <laughs> przeczytać, ale dobra. Tutaj w ogóle macie bronie. Ja mam tam za Robux niektóre lub za eventy dostałem tutaj. O, ej, tego to nie miałem. Jakieś nowe. No. No i dobra, widzę, jeszcze wam tutaj pokażę, jak wygląda mapa. W ogóle tutaj włączę piosenkę, bo prawa autorskie. Dla mnie TRP jest no co fajne. W ogóle ta mapa jest tutaj duża, długo się wczytuje mi. Trochę tutaj, o już. Dobra, wyciągam broń. Pokażę, jak wygląda. Musicie nacisnąć E, żeby przeładować tutaj. E i lewy przycisk myszy. Pod R przeładowujecie.
Później E. Tracić. No i jakoś to tak działa. O kurde, piorun walnął we mnie. Ale dobra. A czy obok mnie? Zobaczmy, co tu w ogóle mamy. Pochodźmy sobie, zobaczymy, co ludzie tu robią. Oceniam w ogóle TRP nawet 5 na 10, bo jest fajne. Na pewno lepsze od Brookhaven. To jest wiadome. A w ogóle lubię klimat apokalipsy. W ogóle piosenka leci. Więc ją, nie wiem, weź tą piosenkę. Tutaj sobie ludzie gadają. Nie wiem, chciałem w ogóle widzowie teraz zrobić właśnie z tej gry serial, ale jednak. Ale dobra, lecimy już do kolejnej gry. No i kolejna gra to jest Bloxburg.
Okej.
Co mogę powiedzieć, jest fajny, możecie tu budować domki, zarabiać, to jest takie prawdziwe życie. Uwielbiam to robić, mam tutaj to autko, kanapę. Jadę w ogóle do mojego kolegi. W ogóle tu budowałeś jakiś dom na live'ie.
Jestem brudny.
Patrz, jakie brum brum dostałem za to, że wydałem te robuxy.
Co jest? Co to za kanapa?
Ty też dostałeś. Jeszcze...
Umyj mnie.
O nie, nie umiem myć. Ale dobra. Co o tej grze powiedzieć, to nie wiem.
Ja się
Jest fajna, fajnie się w to gra po prostu. Znaczy, no trochę długo się zarabia, tak szczerze, w tej grze.
Coś To jest super, można tak powiedzieć, że no. I trochę wkurzające jest tylko, że trzeba cały czas płacić za te
Tak.
czy to są podatki, czy co to jest.
I trzeba jeszcze myć się i tak dalej, ale w sumie to jest nawet takie realistyczne w sumie.
Teraz to sam.
Spoko to jest nawet, ale dobra. Ja oceniam w sumie tą grę takie 10 nawet na 10, ale jest i tak na trzecim miejscu. Sobie lecimy do następnej gry. RoCitizens to jest trzecie miejsce, nie, to jest, kurna, co ja mówię, to jest drugie miejsce, widzowie. To jest RoCitizens, wybrałem RoCitizens, w sumie nie wiem, ta gra akurat mi się na serio podoba, fajnie jest rozbudowana w sumie. Nie wiem, lepsze od Bloxburga, tylko że Bloxburg jest w tym fajny, że da się bardziej budować te domki i to jest bardziej w sumie takie lepsze. Ale RoCitizens same lepsze w tym, że można rabować tutaj i nie wiem, być policjantem tak, i tak dalej w sumie. Złodziejem, chyba ma strażakiem. Po prostu jest lepszy dla mnie, a to już chcę być lekarzem, nie? No i właśnie po prostu mi się podoba bardziej. Więc oceniam ma więcej niż 10 na 10, tylko ma bardziej oceniam tą grę, bo mi się bardziej w sumie podoba od Bloxburga. Ale dobra, co sądzisz w ogóle o niej, wujek muzyk?
Nie grałem to w sumie, ale wygląda nawet na dobrze rozbudowaną grę.
No nawet. Mówią to osoby, którzy się na tym nie znają.
<chuckles> <chuckles> Blok. Aha, szkoda.
Więc dobra, widzowie, lecimy do następnej gry, która jest najlepsza tylko przez jedną rzecz. No i widzowie, ta gra nie ma, tak się nazywa. Ta gra się nazywa Life Together, ale tego nie zobaczyłem przed chwilą, bo nie mam krótkiej pamięci. Czemu tą grę wybrałem? Tylko dlatego, że tu jest telefon, możecie robić zdjęcia. No i tylko dlatego, w tym jest najlepsza.
O nie.
Ale i tak ta gra w sumie jest spoko, dlatego że ma ten telefon i da się robić zdjęcia, bo inne gry tego nie mają. A jak mają, to nie wiem. Po prostu nie znam jakiejś gry, która to ma, ale dobra, tą funkcję, więc no. Ogólnie ta gra, tą grę oceniam ogólnie na jakieś 3 do 10. Tylko ta gra mi się podoba, że ma ten telefon, nic więcej. Ogólnie to wszystko jest dla mnie beznadziejne. Tylko ten telefon właśnie daje to coś fajnego.
Zobacz.
U, zrobię zdjęcie, ale gangster.
Wyślij, wyślij. Chętnie zobaczę.
Popka. O nie, on trzyma kałacha, on mnie chce zabić. O!
<laughs> Co to jest?
No i dobra, widzowie, to chyba koniec na dziś, choć tego odcinka. Następne top 5 gier to będzie o horrorach.
No. <clears throat>
Więc dobra, mam nadzieję, że doceniacie to, co robimy w sumie. Nie wiem, uczymy się, chcemy robić content, nudzi nam się oczywiście. A tu jakaś baba podeszła, by the way, nie podrywaj mnie, mam dziewczynę.
To jest już mój.
Nie podrywaj mnie, mam dziewczynę, spierda.
Zobacz, jak zatańczę.
No, rób. Boink, boink. Sigma. No i dobra, żegnam was, no i elo.